osiemnasta trzydzieści minęła. Michał Adamski, dzień dobry. Zapraszam Państwa na główne wydanie zbliżeń. Oczyszczanie skażonego obszaru.
Woda jest, można powiedzieć, wyjmowana z górotworu, oczyszczana i wpompowywana z powrotem do górotworu.
Na terenie dawnych zakładów Zachem w Bydgoszczy zaczęła działać instalacja do usuwania zanieczyszczeń.
Sama w sobie instalacja e, stanowi pewien bufor bezpieczeństwa dla, dla mieszkańców Łęgnowa.
Inwestycja i utrudnienia na drogach.
Masakra, straszne korki. Fordońska masakra.
W Bydgoszczy rozpoczęła się budowa nowych mostów przez Brdę.
Będziemy wprowadzać dalsze zmiany, aby usprawnić ten ruch.
Szkolne szczepienia.
Szczepienia odbędą się w gabinecie pielęgniarskim. Obok w gabinecie będzie rezydował lekarz.
Kilka tysięcy uczniów z regionu zgłoszonych do szczepień przeciw koronawirusowi organizowanych przez szkoły. Czas rozbroić ekologiczną bombę w Bydgoszczy. Rozpoczęło się oczyszczanie wód i gruntów na terenach pozachemowskich. Dziennie specjalna instalacja będzie przepompowywała około dwóch tysięcy metrów sześciennych wody. Jest to pierwszy krok do usunięcia skażenia na tym terenie. Dużo większym wyzwaniem będzie unieszkodliwienie samego źródła, czyli składowiska odpadów.
To jest woda surowa pobrana ze studni, z których pompujemy zanieczyszczony grunt.
A w niej cała tablica Mendelejewa, w tym między innymi toksyczny fenol. Oczyścić wodę i grunt ze szkodliwych substancji ma pomóc specjalna instalacja, która rozpoczęła swoją pracę.
Jesteśmy w tak zwanej ozonatorni, czyli miejscu, gdzie powstaje ozon. Ozon następnie jest przekazywany do instalacji i tam w instalacji następują procesy utleniania powodujące oczyszczanie wody.
To tylko część większego procesu. Ze studni, które znajdują się na pozachemowskim terenie, pompowana jest skażona woda. Systemem rurociągów trafia do instalacji. Tam woda jest oczyszczana, a następnie z powrotem wpompowywana w ziemię. Do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ma zostać oczyszczonych ponad dwadzieścia sześć hektarów. Renata Włazik, która zajmuje się tym tematem od lat, zwraca uwagę, że bez dalszych kroków i zajęcia się źródłem zanieczyszczeń, czyli składowiskiem Zielona, szkodliwe substancje nadal będą zagrożeniem dla mieszkańców i przyrody.
Do końca projektu, czyli do marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, zostało tak naprawdę półtora roku. Starczy to może na jedno porządne, może półtorej przepompowywania, a powinno ich być co najmniej siedem. Więc tak naprawdę ten projekt, jeżeli natychmiast nie zaczną być robione środki o jego przedłużenie na co najmniej tyle, co było zapisane w projekcie, czyli na co najmniej siedem przepompowań, to tak naprawdę będzie jedną wielką ściemą, będzie jedną wielkim oszustwem.
Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska podkreśla, że na bieżąco za pomocą specjalnych czujników będą monitorowane postępy prac.
Wykonawca ma być rozliczany nie z czasu remediacji, ale z jej efektów. R D O Ś planuje także oczyszczać kolejne obszary dawnego Zachemu.
Dalsze etapy, dalsze działania, dalsza remediacja po stronie, nazwijmy, po drugiej stronie ulicy. Oczywiście e, źródło, źródło oddziałuje. My też oczywiście mamy pewne, pewne przemyślenia, założenia, co ze źródłem, czyli musimy zredukować negatywne oddziaływanie źródła, czy wręcz wyeliminować. Dlatego silnie akcentujemy, że to jest pierwszy krok.
Teren zakładów chemicznych był skażony przez dekady. By odwrócić negatywne skutki, potrzeba będzie wielu lat. Poseł Piotr Król podkreślał również, że oprócz pieniędzy potrzebna jest współpraca ponad politycznymi podziałami.
To jest właśnie takie miejsce i to jest taka rzecz, która musi być ponad wszelkimi podziałami, która musi, co do której musi być pełna społeczna zgoda w Bydgoszczy, że bez względu na to, kto będzie prezydentem, bez względu na to, kto będzie posłem, bez względu na to, kto będzie dyrektorem R D O S u Bydgoszczy, ten projekt trzeba zakończyć. Bo być może, że my go nie robimy nawet dla siebie, że robimy go dla swoich dzieci, dla swoich wnuków, ale z całą pewnością musimy tą bombę ekologiczną rozbroić.
Wartość projektu remediacji wynosi ponad dziewięćdziesiąt milionów złotych. Bydgoszcz, Katarzyna Ormanowska.
Rozpoczęła się budowa nowych mostów nad Brdą w Bydgoszczy w rejonie ulicy Kazimierza Wielkiego. To oznacza bardzo duże zmiany w organizacji ruchu i korki. Na utrudnienia muszą być przygotowani zarówno kierowcy, jak i pasażerowie komunikacji miejskiej. Przedstawiciele zarządu dróg zapewniają, że w razie potrzeby wprowadzą dodatkowe zmiany.
Jeden dla samochodów, drugi dla tramwajów. Wzdłuż ulicy Kazimierza Wielkiego mają powstać dwa nowe mosty łączące ulicę Fordońską z Toruńską. W poniedziałek rozpoczęły się tam prace drogowe.
Ulica Łęczycka została zamknięta, powstały trzy tymczasowe ronda na wysokości Bałtyckiej, mostu, a także ulicy Fabrycznej. Dodatkowo ruch odbywa się na tym odcinku południową jezdnią ulicy Fordońskiej. No i to od samego rana generowało spore korki i utrudnienia.
O, my żeśmy stali, ja wiem, z koło godzinki prawie. Od, od y, ronda Fordońskiego.
Masakra, straszne korki. Fordońska masakra z tym przejazdami. Tutaj w ogóle nie idzie dojechać, trzeba objeżdżać. Bez pomysłu zrobione.
Prace, które są obecnie realizowane, utrudniają mieszkańcom na pewno przejazdy. W porównaniu z Gdańskiem i czasami, kiedy no, tam realizowane są remonty, jednak miasto lepiej jest przygotowane i przygotowuje inne rozwiązania.
To kolejne rozkopane miejsce na mapie miasta, którego należy unikać, alarmują kierowcy.
Zarządca dróg może źle to pomyślał, zbyt wiele napraw w jednym czasie. Most Kazimierza, kładka na Kapuściskach, przepraszam, na Wyżynach.
No może nie w jednym czasie, może jakoś po kolei ukończyć jakiś etap. Ciężko, ciężko będzie.
Drogowcy uspokajają, jeżeli będzie taka potrzeba, to obecna organizacja ruchu ma być w najbliższych dniach zmieniona.
Chcemy jednak jeszcze zobaczyć, jak ta sytuacja wygląda w godzinach popołudniowych. Wiemy też, że taka sytuacja zazwyczaj występuje w pierwszy dzień, potem już kierowcy znajdują drogi dojazdowe i alternatywne. Dlatego chcemy poczekać jeszcze przez jeden, dwa dni, żeby zobaczyć, jak ta sytuacja i ten ruch się rozkładają. Wtedy będziemy wprowadzać dalsze zmiany, aby usprawnić ten ruch tutaj komunikacyjny.
Zarząd Dróg poinformował także o rozpoczęciu prac naprawczych na zamkniętym od stycznia moście uniwersyteckim. Mają one polegać między innymi na zamocowaniu dodatkowych blach w węzłach mocujących. Na ich zakończenie wykonawca ma jeszcze ponad cztery miesiące, a koszt naprawy wyniesie niemal sześć milionów trzysta tysięcy złotych. Bydgoszcz, Monika Komisarek.
Trwają też przygotowania do innej drogowej inwestycji. Siedem ofert wpłynęło w przetargu na zaprojektowanie i budowę dwunastokilometrowego odcinka drogi ekspresowej S dziesięć od węzła Toruń Zachód do węzła Toruń Południe. Wykonawca zaprojektuje i zbuduje także połączenie trasy z Bydgoszczy z autostradą A jeden. W trakcie budowy powstaną dwa zupełnie nowe węzły. Pierwszy to Toruń Podgórz w miejscu obecnego wiaduktu będącego przedłużeniem ulicy Drzymały. Drugi to węzeł Toruń-Czerniewice, który ułatwi kierowcom wjazd na S dziesięć oraz autostradę A jeden z drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt jeden. Przedstawione oferty zostaną teraz ocenione pod kątem wyboru najkorzystniejszej z nich pod względem ceny, okresu gwarancji, jakości oraz terminu realizacji kontraktu. Odcinek między Toruniem Zachód a Toruniem Południe to trzeci fragment drogi S dziesięć, na budowę którego potencjalni wykonawcy złożyli oferty. Ponad pięć tysięcy uczniów w regionie zostanie w najbliższym czasie zaszczepionych przeciw COVID dziewiętnaście. Tak wynika z deklaracji złożonych przez rodziców, o czym informuje Kuratorium Oświaty. Szczepienia w niektórych szkołach rozpoczęły się już dzisiaj i według zapowiedzi mają potrwać do siedemnastego września.
Powoli rusza akcja szczepienia uczniów w regionie. Powoli, bo część szkół jeszcze się do tego przygotowuje. To nie przymus, a dodatkowa zachęta, mówią od początku koordynatorzy akcji. Deklaracje dotyczące chęci szczepienia w ubiegłym tygodniu składali rodzice niepełnoletnich uczniów. I tak dla przykładu w szkole podstawowej numer trzydzieści jeden w Toruniu zaszczepi się czternaścioro dzieci powyżej dwunastego roku życia.
Szczepienia odbędą się w gabinecie pielęgniarskim. Obok w gabinecie będzie rezydował lekarz, który będzie badał dzieci przed szczepieniem.
Według danych Kuratorium Oświaty w Bydgoszczy w najbliższych dniach w całym województwie zaszczepionych ma być ponad pięć tysięcy dwieście uczniów. To dane zebrane z dziewięćdziesięciu pięciu procent szkół.
Są dwie możliwości. Oczywiście mogą odbywać się one na terenie szkoły, albo w punkcie szczepień. To wszystko będzie zależało od tego, jakie są warunki w szkole.
Najwięcej łącznie, bo ponad pięciuset uczniów dawkę szczepionki przyjmie w Bydgoszczy. W Grudziądzu około stu sześćdziesięciu, we Włocławku ponad dwieście osób, w Toruniu ponad czterysta. Trzeba jednak wspomnieć o tym, że to nie pierwsza okazja do tego, by zaszczepić dzieci powyżej dwunastego roku życia.
W Toruniu już przed końcem roku szkolnego poprzedniego, czyli w czerwcu, organizowaliśmy szczepienia zarówno w mobilnych punktach w weekendy, jak i szczepienia takie w szkołach. Obecnie sytuacja wygląda tak, że mamy prawie pięćdziesiąt procent w tej grupie wiekowej, czyli dwanaście dziewiętnaście lat zaszczepionych uczniów.
A to, czy warto się szczepić i czy szczepionki działają, postanowili sprawdzić naukowcy z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu.
Niektóre osoby, pomimo iż były zaszczepione, zachorują.
Zespół kierowany przez profesora Andrzeja Tretyna przeprowadził pilotażowe badania w lutym i marcu tego roku na próbie czterystu siedemdziesięciu siedmiu osób. Wśród nich byli pracownicy sanepidu, podopieczni domów pomocy społecznej oraz lekarze.
Po pierwsze, osoby, które przeszły łagodnie COVID, wytwarzają e, przeciwciała na podobnym poziomie jak osoby raz zaszczepione. Natomiast osoby, które przeszły ciężko, wytwarzały znacznie więcej przeciwciał niż osoby podwójnie zaszczepione.
Mimo to toruńscy naukowcy uważają, że osoby, które chorowały na COVID dziewiętnaście, powinny się zaszczepić, aby wzmocnić i utrwalić odporność. Jak mówią wyniki badań, u pacjentów po przebytej chorobie w trzecim tygodniu od przyjęcia pierwszej dawki szczepionki poziom przeciwciał był ponad jedenastokrotnie wyższy niż u nieszczepionych ozdrowieńców. Ponadto według naukowców trzecia dawka szczepionki będzie nieunikniona. Natalia Kurowska, T V P trzy Bydgoszcz.
Oglądają Państwo główne wydanie zbliżenia. Co jeszcze przed nami? Prymas Tysiąclecia na wystawie w Toruniu. Jesień coraz bliżej, nie wszystkie ptaki odlecą do ciepłych krajów. Porozumienie Jarosława Gowina sprzeciwia się propozycjom podatkowym zawartym w Polskim Ładzie. Były wicepremier apelował dzisiaj w Toruniu także o większe wsparcie dla samorządów. Przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości nie zgadzają się z krytyką proponowanych zmian.
Dzisiaj inflacja przekroczyła pięć procent. Wszystkie korzyści, o jakich przedstawiciele rządu mówią w odniesieniu do emerytów, w odniesieniu do tych mniej zamożnych warstw społecznych, zostaną przejedzone, zostaną zniwelowane przez wzrost cen.
Zarobki Polaków, tych, którzy zarabiają mało, średnio albo nawet powyżej średniej, będą dużo szybciej wzrastały, aniżeli ewentualna inflacja, która wiadomo, że zawsze część podwyżek zżera, ale rozwiązania podatkowe, jak i wzrost gospodarczy na, na, na pewno to będą konsumowały.
Samorządy już naprawdę nie mogą udźwignąć tych, tych danin, które w tej chwili rząd na nie nakłada. Coraz więcej obowiązków, coraz więcej zadań jest kierowanych do samorządów, natomiast za tym nie idą pieniądze.
To są kompletnie wyssane z palca zarzuty. Wystarczy usiąść i zobaczyć, czy pieniędzy dziś jest więcej, czy mniej i czy pieniądze, które będą przeznaczane przez państwo polskie dla samorządów, będą większe, czy mniejsze niż na przykład sześć lat temu.
W jaki sposób odbudować gospodarkę po pandemii i jak pokonać kryzys z nią związany? Między innymi te kwestie omawiano podczas posiedzenia Grudziądzkiej Rady Gospodarczej, w którym wziął udział profesor Witold Orłowski, były doradca prezydentów Lecha Kaczyńskiego i Aleksandra Kwaśniewskiego. Spotkał się też z młodzieżą, która poznawała tajniki ekonomii.
Pandemia koronawirusa była sprawdzianem między innymi dla samorządów. W wielu miejscach miało to wpływ na realizowane inwestycje. W Grudziądzu, choć z trudnościami, plan jest realizowany.
Cały czas prowadzimy bardzo duże inwestycje, że w tym sensie sobie miasto poradziło. Robiliśmy wszystko, aby te inwestycje utrzymać, ponieważ one w większości są finansowane czy dofinansowywane ze środków unijnych. Te, te inwestycje rozpoczęliśmy. To jest też szansa dla wielu grudziądzkich firm, ponieważ te firmy są podwykonawcami na większości, czy wykonawcami na większości tych, tych dużych inwestycji.
I to właśnie z lokalnymi przedsiębiorcami spotkał się ekonomista profesor Witold Orłowski. Ekspert wziął udział w Grudziądzkiej Radzie Gospodarczej. Jak wskazał, gospodarka obecnie cały czas jest w stanie zawieszenia.
To jeszcze nie jest prawdziwe odbicie, to jeszcze nie jest odbudowa, chociaż w zasadzie udało nam się odbudować poziom produkcji sprzed, w Polsce sprzed pandemii. Natomiast na przykład poziom inwestycji jest cały czas znacznie, znacznie niższy. A zwracam uwagę, bez inwestycji nie ma trwałego wzrostu i nie ma postępu technologicznego.
Profesor Witold Orłowski spotkał się także z młodzieżą w czwartym Liceum Ogólnokształcącym. Grudziądz, Karolina Kania.
Kardynał Stefan Wyszyński i matka Elżbieta Róża Czacka od wczoraj są błogosławionymi Kościoła katolickiego. Przed budynkiem Urzędu Marszałkowskiego w Toruniu od dzisiaj można oglądać wystawę poświęconą prymasowi Tysiąclecia, który święcenia kapłańskie otrzymał we Włocławku. Ekspozycję przygotował Instytut Pamięci Narodowej z okazji przypadającej w tym roku czterdziestej rocznicy śmierci prymasa oraz sto dwudziestej rocznicy jego urodzin.
Swoją posługę pełnił w czasach, można powiedzieć, że najtrudniejszych, w czasach no, P R L-u, który właściwie można ten okres nazwać okresem okupacji komunistycznej. I przeprowadzenie narodu przez ten okres bez jakichś wielkich strat, doprowadzenie do tego, że Polacy zachowali swoje chrześcijańskie oblicze, swoją tożsamość narodową, to była ogromna zasługa księdza prymasa.
Dla wielu osób prymas będzie kojarzył się także z koronacjami wizerunków maryjnych. Blisko pięćdziesiąt koronowanych, kilka koronowanych wizerunków maryjnych i to też dziesiątki właściwie tysięcy osób, które uczestniczą w tym wydarzeniu. My także mamy w Toruniu takie wydarzenie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, też bardzo duże po wydarzeniu milenijnym i potem trzeba było czekać na wizytę papieża Jana Pawła drugiego. To można powiedzieć takie trzecie duże wydarzenie, który tysiące wiernych brało udział. Koronacja ikony Matki Bożej w kościele Redemptorystów w Toruniu na, na Bielanach.
W tej wystawie mamy całość wielkiego dorobku po śmierć, po rok osiemdziesiąty pierwszy. Mamy w tym roku no, wielką, też ważną rocznicę, która już minęła, rocznicę śmierci prymasa. Ona jest oczywiście przygotowywana w związku z trwającą, no, odwleczoną o rok procedurą beatyfikacyjną kardynała Wyszyńskiego, dzisiaj już błogosławionego Kościoła katolickiego. Zachęcamy wszystkich do obejrzenia tej wystawy, bo ona jest bardzo łatwo dostępna w internecie. Ten format wystaw elementarnych to umożliwia. Ona też stoi w tej chwili, czy będzie stała stopniowo we wszystkich miastach, w których są oddziały Instytutu Pamięci Narodowej.
My jako region mamy tak dużo do powiedzenia o kardynale Wyszyńskim, prymasie Polski, że no nie mogło tej wystawy zabraknąć tu w dzień po beatyfikacji. Dziękuję I P N-owi, że już po raz kolejny udało nam się wspólnie przygotować piękny projekt historyczny.
Zmieniamy temat. Najnowsze rozwiązania technologiczne są tematem spotkania naukowców z całego świata w Bydgoszczy. Podczas konferencji współorganizowanej przez Uniwersytet Kazimierza Wielkiego i Centrum Onkologii specjaliści rozmawiają między innymi o zastosowaniach detektorów promieniowania jonizującego w medycynie czy na lotniskach.
To jest konferencja poświęcona materiałom luminescencyjnym jako detektorom promieniowania jonizującego. Co to znaczy? Promieniowanie kwantów rentgenowskich, promieniowanie gamma-kwantów. To jest te materiały, które przetwarzają właśnie promieniowanie niewidzialne w promieniowanie widzialne dla, w celach oczywiście rejestracji tego promieniowania przez detektory, które używają się na przykład w medycynie, przy takich badaniach diagnostycznych związanych na przykład z tomografią pozytonowo-emisyjnej czy tomografii komputerowej, który służy na przykład dla badania pacjentów. My mamy szesnaście sesji tematycznych, ale powiem tak, my, my postaraliśmy i, i spodziewam się, że da się nam to wszystko zrealizować w dobry sposób, żeby goście nasi zapoznali się nie tylko z osiągnięciami naukowymi, a także właśnie z, z kulturą, historią, naturą naszego Naszej ziemi, województwa kujawskiego-pomorskiego, bo my mamy co pokazać gościom naszym.
Sztandar Ogólnopolskiego Związku Represjonowanych Politycznie Żołnierzy Batalionów Budowlanych trafił do zbiorów Muzeum Wojsk Lądowych w Bydgoszczy. Akt przekazania sztandaru był jednocześnie zakończeniem działalności związku.
Bataliony budowlane funkcjonowały w Polsce w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego. Było dwadzieścia sześć takich batalionów. W tych batalionach pracowali ludzie, którzy często byli synami żołnierzy Armii Krajowej, pochodzili z tak zwanej inteligencji. Służba wojskowa, bo to była służba wojskowa, trzeba powiedzieć, trwała ponad rok. Pracowali w ciężkich warunkach, na przykład przy budowie Warszawy, ale nie tylko. Sztandar wnosi bardzo dużo. Sztandar to jest takie spoiwo, które łączy mm, tradycję z przeszłością. Sztandar to honor i to jest taka pozostałość, która właśnie powinna być w muzeum. Często bywa tak, że do muzeum przybywają potomkowie twórców takich sztandarów, ale też sami ludzie, dla których ten sztandar był ważny. My ten, ten sztandar wyjmujemy, pokazujemy. Cały czas jest tutaj bezpieczny.
Jesień tuż, tuż, przyroda powoli rozpoczyna przygotowania do zimowego odpoczynku. Nie wszystkie zwierzęta poradzą sobie same. Te bociany, które do tej pory nie odleciały na południe, na pewno zostaną w kraju. Na przykład mają uszkodzone skrzydło. Takimi zwierzętami opiekują się ośrodki rehabilitacji dzikich zwierząt. W jednym z nich w okolicach Bydgoszczy była Aleksandra Ciekot.
Liski, choruski poszły w las. Miały szczęście. Czy jest tu jakiś jeż? Hmm, tylko nosek. Och, trudno oprzeć się takiej słodyczy.
Staramy się z nimi na etapie, kiedy są małe, kiedy je odkarmiamy i kiedy są jeszcze w pomieszczeniu zamkniętym, no staramy się nie łapać wielkiego kontaktu. Oczywiście jest to trudne, no bo by się chciało pomiziać, ale, ale nie.
Bo do miziania przyzwyczaić się nie trudno, a przecież na łonie natury o człowieka już nie tak łatwo. W tym podbydgoskim ośrodku rehabilitacji dzikich zwierząt dba się o to, by leczone tu zwierzęta miały jak najmniejszy kontakt z człowiekiem. Wszystko po to, by gdy już wrócą na łono natury, potrafiły poradzić sobie same.
To jest sowa błotna, czyli uszatka błotna.
Przełom lata i jesieni to czas, gdy do takich miejsc trafia więcej zwierząt. Orły, bociany, sarny, wiewiórki, jeże, gołębie, nietoperze. Potrącone, zaplątane, zagubione i nierzadko niechciane. Tu otrzymują profesjonalną opiekę.
Czasami W przypadku zwierząt dzikich, przynajmniej te, no mówię, dobrych dziesięć lat nauczyło mnie tego, że czasami im mniej robisz, tym lepiej.
Podobnie należy postępować, gdy spotkamy chore czy poranione zwierzę. Najlepiej, jeżeli to możliwe, wezwać na miejsce specjalistów. W wielu miastach działają ekopatrole. To przeszkoleni z zakresu opieki nad zwierzętami strażnicy miejscy, którzy zabezpieczą zwierzę i przetransportują do tego typu ośrodka, z którym dany samorząd ma podpisaną umowę o pomocy. Olimpin, Aleksandra Ciekot.
Więcej lata czy już więcej jesieni w pogodzie, o tym Angelika Bednarska.
Dzień dobry. Drugi tydzień września przyniesie w regionie zmienną aurę. Do środy wyż zapewni nam pogodne niebo i przyjemną temperaturę zarówno w ciągu dnia, jak i w nocy. Z kolei w drugiej połowie tygodnia czekają nas zmiany. Stery w pogodzie przejmie niż w towarzystwie frontów, a to oznacza delikatne ochłodzenie i więcej deszczu. Takie prognozy z pewnością ucieszą miłośników grzybobrania. Spacery po lesie, a co za tym idzie potrawy z leśnych darów natury, czyli przyjemne z pożytecznym. Życzę Państwu udanych zbiorów i oczywiście zapraszam na szczegółową prognozę pogody już za chwilę. Do zobaczenia.
U nas teraz to wszystko. Wieczorne wydanie zbliżeń o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.